Robić legitymację byłych posłów. Myślę, że to by było najbardziej naturalne. Wtedy na galerii mogą oczywiście przebywać, nie ma z tym problemu. Straż Marszałkowska wykonuje swoje obowiązki. Jak zawsze, powiem szczerze, niezmiennie krążowo. Niezmiennie krążowo. Naturalny w takiej sytuacji, jak miała miejsce dzisiaj, informowało dowództwo o, o poderwaniu par dyżurnych naszych i sojuszniczych, o postawieniu w stan gotowości wszystkich jednostek, które w algorytmie postępowania, gdy trwają naloty, gdy trwa atak rakietowy na Ukrainie, a był ogłoszony alarm na, na terytorium całej Ukrainy, to jest naturalny sposób postępowania, harmonogram postępowania opracowany, również informowania i o tym informowaniu wprowadziliśmy, że poderwanie par dyżurnych polskich sojuszniczych powoduje, że ten dźwięk, który F szesnaście jest, wydaje, jest dobrze słyszalny, szczególnie przy wschodniej granicy Polski, wtedy, kiedy trwa patrolowanie naszej, naszej przestrzeni powietrznej.
Właśnie, czego mogą się spodziewać mieszkańcy południowo-wschodniej Polski?
Już, się ten, już są komunikaty o zakończeniu tego stanu podwyższonej gotowości i pary dyżurne wracają do bazy, więc sytuacja wraca do normy, ale to pokazuje, że co jakiś czas, tak średnio bym powiedział raz na tydzień, raz na dziesięć dni, ten zmasowany atak na Ukrainę się odbywa, wtedy wszystkie nasze systemy też idą w stan. Musimy być gotowi na, na każdy scenariusz. Jeżeli jesteśmy państwem, który graniczy z krajem, na terytorium którego od dwóch lat trwa pełnoskalowa wojna, to nie można o tym zapomnieć. Nie możemy przejść do porządku dziennego, że tam trwa wojna. I to nie chodzi tylko o pomoc humanitarną, tylko że zagrożenie dla bezpieczeństwa państw NATO, w tym Polski, która graniczy z terytorium objętych działaniami pełnoskalowej wojny, jest poważne. I to będę powtarzał, bo gdzieś się uśpiła Europa, gdzieś się wszyscy oswoiliśmy z tym, co się dzieje, gdzieś jest taka próba przejścia do porządku dziennego, no okej, tam trwa wojna, to jest za granicą. Nie, to nie, to jest, to jest bardzo blisko nas. To zagrożenie jest tam każdego dnia, przecież te, te rakiety trafiają w cele również cywilne, w infrastrukturę krytyczną. Sytuacja, która, którą mamy do czynienia, nie jest sytuacją normalną i nie można przejść do porządku dziennego. Działania w Polsce obrony cywilnej, której nie ma dzisiaj, nie ma ustawy o obronie cywilnej, sprawności armii, dokumentów strategicznych, według których podejmujemy działania. Wszystko wymaga uregulowania.